Czy odczuwasz różnicę między radością a wesołością? Zanim zacznę dzisiejsze rozważania, pragnę się z wami podzielić pewnymi liczbami. Rozpoczynając pracę nad tym cyklem, nie zastanawiałem się nad zasięgiem odbiorców. Pewien byłem tylko jednego, Michała, który jest odpowiedzialny za całą techniczną stronę tego przedsięwzięcia. Ja tylko chciałem znaleźć pretekst do tego, by wsiąść na rower i odwiedzić okoliczne świątki, by uwiecznić je na fotografii. Niejako przy okazji pojawiła się potrzeba zrozumienia wezwań loretańskich. Odbieram to jako natchnienie Ducha Świętego. W każdym razie, pisząc te słowa, rozważania powstają dzień po dniu w maju 2021 roku, liczba odsłuchów przekracza właśnie 10 tysięcy, czyli średnio ponad 600 osób śledzi naszą wspólną wędrówkę przez majową litanię. Czy to dużo, czy mało? Ja jestem zachwycony i bardzo dziękuję wam za waszą obecność. Tym bardziej, że dziś kolejne piękne wezwania.
Stolico mądrości, módl się za nami, przyczyno naszej radości, módl się za nami.
Stolicą mądrości. Od razu przychodzą mi na myśl wyolbrzymione nazwy sklepów czy klubów typu Galaktyka Kredek albo Archipelag Tańca. Na szczęście tytuł Maryi to nie efekt wybujałego ego, bo jest ona wzorem skromności. Nie wchodząc w rozważania językowe i biblijne, można by przetłumaczyć to wezwanie na nasze jako siedziba Boga. Mnie się podoba. Aczkolwiek dosłowne znaczenie też jest niczego sobie. Mądrość to dar Ducha Świętego, który doskonali rozumowanie człowieka. Jak cenna jest ona w oczach Boga, świadczy chociażby historia Salomona, szczegóły znajdziecie w 3 rozdziale pierwszej Księgi Królewskiej, cała Księga Mądrości czy Mądrość Syracha. Tu mała dygresja. Żałuję, że tak późno przeczytałem Mądrość Syracha. Według mnie powinna to być lektura obowiązkowa dla nastolatków. Gdybym ją wtedy poznał, próbował przyjąć, wiele moich ścieżek mogłoby okazać się prostszymi. W każdym razie, patrząc na życie Matki Bożej, jej wybory, z całą pewnością można stwierdzić, że jest przepełniona mądrością i zasługuje na ten piękny tytuł. Kolejne wezwanie nie miało dla mnie tajemnic, ale zawsze stanowiło dowód na bezrefleksyjne wypowiadanie wersetów. Pozwólcie na odrobinę aktorstwa. Jak to zazwyczaj brzmi? Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Podczas gdy ta linijka wypowiedziana z wiarą, zrozumieniem i zachwytem nie może brzmieć inaczej niż przyczyno naszej radości, módl się za nami. Tu czytelnicy, a nie słuchacze, proszeni są o uruchomienie wyobraźni.
Z tego powodu lubię uczestniczyć w nabożeństwach majowych w Białym Tygodniu dzieci pierwszokomunijnych. Ich głosy nie są jeszcze skażone ciężarem życia, tą przytłaczającą powagą codziennych problemów. Są radosne, nawet jeśli ta radość nie zawsze wynika li tylko z jedności z Chrystusem, ale spotęgowana jest nowym rowerem czy konsolą do gier. Pamiętacie wczorajszego mnie? Tego z chipsami? Tutaj go nie ma. Może dlatego, że to wezwanie zawsze rozumiałem, było dla mnie jasne. Wzbudźmy w sobie odrobinę empatii i wyobraźmy sobie człowieka, który przypadkiem pojawił się na majowym, bo na przykład jest z rodziny majowego komunisty i nie wypadało odmówić. W kościele ostatni raz był na chrzcie tegoż. Nie walczy z kościołem, ale też nic go do niego nie ciągnie. Podczas litanii jest znudzony, bo te wszystkie słowa to dla niego czarna magia. Nagle słyszy coś prostego o radości. Nie pozwólmy, by nasze głosy wzbudziły w nim taką oto refleksję. Jak ona jest przyczyną takiej radości, to ja dziękuję. Może uda się nam wskrzesić choć odrobinę radosnych emocji, by wspólna pieśń Kościoła nie brzmiała zawsze jak ostatnie pożegnanie. Nie mylmy też radości z wesołością. Tak na szybko. Wesołość widać na ustach, a radość w oczach. Jest wesołość brania i radość dawania. Wesołość szybko umyka, a radość może trwać wiecznie. Dla mnie radość jest ściśle powiązana z poczuciem szczęścia. Zacytuję teraz specjalistę, który badaniem szczęścia zajmuje się naukowo. Profesor Piotr Michoń, autor m.in. bloga ekonomiaszczęścia.pl, pisze tak. Radość to nie tylko chwilowe zadowolenie. Radość ma w sobie moc. Pobudza, mobilizuje, zwiększa nasze otwarcie na świat i innych ludzi. Sprawia, że dostrzegamy możliwości i lepiej radzimy sobie z niepowodzeniami. Dobra i uzasadniona pomaga docenić niedoceniane. Zabarwia dodatnio to, co trafia do naszej świadomości. Prawdziwa radość, nie mylić ze zwykłą wesołością, to jak oceniają psychologowie autostrada do szczęścia. Bez bramek na wjeździe. Podpisuję się pod tym ręcyma i nogyma. Czy Maryja rzeczywiście jest przyczyną naszej radości? Cóż, najłatwiej coś czy kogoś docenić, gdy zaczyna tego brakować. Wyobraźmy sobie, ale przez króciutką chwilę, bo to przerażający widok, świat bez Maryi, czyli bez Bożego Narodzenia, Częstochowy, Kany Galilejskiej, Ave Maria, katedry Notre Dame i figurki w Montserrat. Nie byłoby przydrożnych kapliczek, a nawet tych rozważań.
Zdecydowanie. Maryja jest przyczyną naszej radości i to zarówno tej doczesnej, jak i wiecznej. Jeżeli w to wierzysz, pokaż to innym. Dobrego, radosnego dnia, wieczoru i poranka. I do usłyszenia jutro.